Dzień dobry Państwu, witam w kolejnym odcinku z cyklu Sosny drzewa niezwykłe. Nazywam się Paweł Mrowiński. Dzisiaj tę niezwykłość sosen chciałem pokazać na przykładzie ich szyszek. Oczywiście wybranych kilkunastu gatunków sosen. Na świecie współcześnie opisanych jest sto piętnaście gatunków sosen. W Polsce spośród tych stu piętnastu rosną w sposób naturalny tylko trzy gatunki, w Europie też niewiele, bo jedenaście gatunków. Najwięcej gatunków sosen rośnie w Azji i w Ameryce Północnej. Ale zacznijmy od naszych sosen krajowych, od naszych gatunków sosen krajowych. I tak, nasza sosna zwyczajna obradza takie szyszeczki. Wszyscy je znamy, bo spacerując po naszych lasach często spotykamy te szyszki. To jest szyszka sosny zwyczajnej. Drugim naszym krajowym gatunkiem jest sosna górska, zwana też kosówką albo kosodrzewiną. To takie maleńkie szyszeczki, dużo mniejsze od szyszek sosny zwyczajnej. I trzecim gatunkiem rosnącym w Polsce, naturalnie rosnącym w Tatrach, jest sosna limba. Takie piękne szyszki przypominające kwiaty. Oba gatunki, zarówno limba, jak i kosówka, są w Polsce roślinami chronionymi prawnie. Z sosen europejskich bardzo znana w Polsce, dosyć powszechnie rosnąca jest sosna czarna, która obradza takie szyszki z ciemno zabarwionymi łuskami w środku, wewnątrz szyszki, twardymi, mocnymi szyszkami, dużo większymi od szyszek naszej sosny zwyczajnej. Jeżeli wybieramy się na wycieczkę do Włoch, zwiedzać zabytki Wiecznego Miasta, to tam w krajobrazie Włoch zauważymy takie drzewa z parasolowatą koroną. Stare drzewa z parasolowatą koroną to sosny pinie, które obradzają takie szyszki. Piękne, duże, bardzo dekoracyjne, z grubymi łuskami szyszki sosny pinii. A jak pojedziemy nad, do Hiszpanii, Francji, w basenie Morza Śródziemnego rosną sosny przybrzeżne. Również piękne, duże szyszki, także trwałe, mocne, stanowiące ładną ozdobę, ładną dekorację. W Polsce często spotykamy drzewa, sosny, które wytwarzają takie szyszki. To północnoamerykański gatunek, sosna wejmutka. Jak Państwo zauważycie, te szyszki są takie podłużne. Te miały kształt jajowaty, te są bardziej podłużne. Takie szyszki obradza sosna wejmutka.
Z północnoamerykańskich gatunków jedne z najpotężniejszych, najwyższych drzew to sosny żółte, które obradzają takie szyszki. Kiedyś był taki serial Bonanza i tam główni bohaterowie serialu, rodzina Cartwrightów, miała swoje rancho, które się nazywało Ponderosa, od nazwy łacińskiej sosny żółtej Pinus ponderosa. Jak będziemy w Nepalu, Pakistanie, u podnóża Himalajów, rośnie sosna, która zawdzięcza swoją nazwę, nazwę tym najpotężniejszym górom świata. Sosna himalajska, która wytwarza takie podłużne szyszki, także szyszki z tej sekcji strobi. Przy zbieraniu proszę uważać, bo łuski tych szyszek są mocno oblepione żywicą. Można się nieźle pobrudzić. Największe szyszki z tej sekcji podłużnych, z sekcji strobi, obradza sosna cukrowa po polsku albo sosna Lamberta, Pinus lambertiana, północnoamerykański gatunek. Wyczytałem, że dorastają one do te szyszki do pół metra długości, a nawet mogą być trochę dłuższe. Wtedy są i grubsze, więc bardziej okazałe. To sosna Lamberta, czy szyszki sosny Lamberta. Jednymi z większych szyszek, czy szych, jakie rodzą drzewa, jakie rodzą sosny, to są szyszki sosny Jeffreya. Blisko spokrewniona sosna z sosną żółtą, jednak te szyszki bardzo, bardzo różnią się od siebie. Ta wyrosła na drzewach w naszym arboretum w ośrodku. Sosna Jeffreya, takie duże, piękne szychy. Największe, czy może najcięższe szychy na świecie jednak obradza sosna Coultera. Piękne szyszki na taki żółto, żółty kolor zabarwione łuski z wyrostkiem na końcu tarczki przypominającym dziób orła. Ciężar tych szyszek pełnych nasion, dojrzałych nasion może dochodzić do trzech i pół kilograma. To szyszka sosny Coultera. Ta sosna rośnie w sposób naturalny w Ameryce Północnej, w Kalifornii, ale także na Tajwanie. To tyle dzisiaj. Dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejny odcinek. Do zobaczenia i do usłyszenia.